Dzisiaj w odcinku pierwszy Jaguar X-Type, którego w tyłek urządliła pszczoła. Przed Wami pierwszy seryjnie produkowany Jaguar w kombi. Benzyna czy diesel, którego silnika się wystrzegać? Jakie są wady, a jakie zalety? Oraz czy Polak projektujący to wnętrze stanął na wysokości zadania? Dziś jesteśmy w Gdańsku, a auto na testy udostępnił nam nasz widz Wojtek. X-Type to był debiut dla Jaguara w klasie D. Pomimo początkowo wysokiej ceny, dzisiaj można go nabyć za naprawdę rozsądne pieniądze. Żeby zaparkować go w swoim garażu, trzeba mieć nawet poniżej 10 tysięcy złotych. Wiadomo, największy wybór będziemy mieli dysponując kwotą około 15 tysięcy złotych. Wtedy możemy wybierać w rodzajach nadwozi i silnikach. Najdroższe egzemplarze to kwoty ponad 25 tysięcy złotych. Przygotowaliśmy dla Was listę ogłoszeń z prezentowanym dziś modelem, którą widzicie teraz na ekranie i znajdziecie w opisie tego filmu. Trzeba przyznać, że nasz bohater wygląda jak mniejszy brat modelu XJ. Mamy tu cztery okrągłe reflektory, chromowaną osłonę chłodnicy oraz chromy na zderzaku. Nie ma już statuetki Jaguara w wyskoku na masce, ale nie był to najszczęśliwszy element dla pieszych. Po masce ciągną się kształty reflektorów, a sama ma słuszny rozmiar. Sam X-Type ma długość ponad 4,7 metra. Z boku nie da się ukryć, że to kombi z prostą linią dachu, na której umieszczono czarne relingi. Mimo wszystko, nawet w tak zaskakującym projekcie jak Jaguar Kombi udało się utrzymać ducha brytyjskiej marki. Tylne lampy obłe i tutaj też sporo chromu oraz dwie rury wydechowe. Jaguara X-Type produkowano od 2001 do 2009 roku. Lifting przeprowadzono w 2007. Do wyboru są dwa nadwozia, sedan i kombi nazwane Estate. Ciekawostka. Jest to pierwsze seryjnie produkowane kombi Jaguara. Co prawda kiedyś był już taki projekt na bazie XJS-a, który nazywał się Shooting Brake, ale produkowała to firma zewnętrzna i wyprodukowano niecałe 70 egzemplarzy. Wnętrze zaprojektował pan Tadeusz, a konkretnie to Tadeusz Jelec i powiem tak, Polska górą. Znowu nam się udało. Jest to taki projekt, który godnie reprezentuje tę markę z całym jej brytyjskim sznytem. Materiały, kształty, nawiązania. Wszystko jest jak trzeba. Nasz egzemplarz ma przebieg niemal 230 tysięcy i jego stan w kabinie oceniam na piątkę. Na wyposażeniu automatyczna klimatyzacja, dotykowy ekran z nawigacją, ale mapy nie są już aktualizowane, więc to raczej taka ciekawostka. Do tego czujnik zmierzchu i deszczu, tempomat, a w kwestii praktyczności dwa schowki, przy czym ten przed pasażerem ma również taki sprytny wieszak. Na konsoli środkowej dwa miejsca na kubeczek. Uuu, jak stąd? Idealnie. Sterowanie komputerem pokładowym po lewej stronie kierownicy. Zastosowano tu prawdziwe drewno i skórę. I o tym brytyjskim sznycie mówiłem przed chwilą. Kierownica wielofunkcyjna, manualnie regulowana w dwóch płaszczyznach.
Skórzane fotele, wygodne z elektryczną regulacją. Ja przy wzroście 1,73 m mam i zapas nad głową i tutaj nigdzie nie narzekam. Nasz producent, który ma 1,90 m, również nie miał żadnych zarzutów w kwestii przestrzeni w pierwszym rzędzie. Siadając sam za sobą z tyłu, mam komfortową przestrzeń na stopy, na kolana i nad głową. No i fajnie wpada się w tą wygodną kanapę. Natomiast nasz producent głowę zmieścił, ale kolana już niekoniecznie. Co my tutaj mamy? Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubeczki i brak isofiksów. Pojemność bagażnika w autach klasy premium nigdy nie była priorytetem, ale 445 litrów, a to o 7 litrów mniej niż w sedanie, jest już zastanawiające. Dla przykładu Mondeo MK3 w kombi ma bagażnik większy o prawie 100 litrów, ale jest usprawiedliwienie, napęd na 4 koła. Zmieściliśmy tutaj 3 nasze walizki, nie wyszła jedna średnia. A w bagażniku pod podłogą w miejscu na koło zapasowe jest butla z gazem oraz mamy dwa schowki po bokach. W tej części odcinka opowiem Wam o wrażeniach z jazdy i dlaczego nie warto zakochiwać się w dieslu. Będą też testy wygłuszenia, dynamiki i spalania. Dopracowane zawieszenie, które dobrze znosi dynamiczną jazdę, a zarazem zapewnia odpowiedni komfort do wygodnej, stonowanej jazdy. Do tego trakcja, napęd na dwie osie i mocna V6 to świetne odczucia i to nie tylko na suchym asfalcie. To Jaguar, który idealnie nadaje się na dżdżysty dzień w Wielkiej Brytanii, ale jak widać także w Polsce. I tutaj szybka przypominajka. Widzowie, zachęcam do zgłaszania Waszych samochodów do naszych testów. E-mail do zgłoszeń widzicie teraz na ekranie. Nasz X-Type ma pod maską 3-litrową V6, która generuje 231 koni mocy i pozwala rozpędzić się do setki w 7 sekund, a prędkość maksymalna to 234 km na godzinę. Czas na test elastyczności 60-90, prędkość bazowa ustawiona. Jedziemy. Skrzynia w trybie sport. 3,5 sekundy. Euro NCAP przebadało naszego kocura i dało mu 4 gwiazdki. O wiele gorzej natomiast poszło w dziedzinie ochrony pieszych, bo tam tylko jedna gwiazdka. I czy to nie jest czasem powód, dla którego statuetka skaczącego Jaguara zniknęła z maski? Natomiast IIHS ze Stanów Zjednoczonych dało ocenę good dla podstawowego testu zderzeniowego. Czas na test wygłuszenia. Mam decybelomierz 90 km na godzinę i mierzymy. 62 decybele. Wynik przy 140 z autostrady widzicie teraz na ekranie. Zużycie paliwa, a czy od silnika V6 z automatem i napędem na 4 koła można wymagać niskiego spalania?
No nie sądzę. Wyniki naszych prób widzicie teraz na ekranie, natomiast właściciel zadbał o redukcję wydatków na paliwo i postawił na zasilanie LPG. Silniki tego Jaguara są bardzo różne, z podziałem na benzynę, czyli szlachetne V6 oraz diesle, gdzie mamy skromne R4. Benzyny to same V6 i to aż w trzech pojemnościach, od 2,1 litra do 3 litrów oraz mocy od 156 do aż 231 koni mechanicznych. Konstrukcje powstały przy współpracy Forda, Mazdy i Jaguara, które przejęły projekt od Porsche, a które porzuciło go na korzyść tworzenia Boxera. I tak dostaliśmy AJV6. Gama diesli jest skromna. Pojemność od 2,0 do 2,2 o mocy od 130 do 155 koni. Mają wtrysk Common Rail pochodzący prosto od Forda. Osiągi nie najgorsze, plus przyjemna kultura pracy i nie najgorsze spalanie. Brzmi jak przepis na sukces? Poczekajcie do działu awaryjności. Skrzynie biegów to manuale o 5 lub 6 przełożeniach oraz skrzynie automatyczne hydrokinetyczne. Był kombi, był diesel, co jeszcze może pojawić się w Jaguarze? Ano napęd na przednią oś. Tak, X-Type to samochód z przednim napędem. Na szczęście jest opcja, tak jak u nas, na napęd 4x4. Co do awaryjności, to muszę przyznać, że jeżeli mamy pod maską silnik benzynowy, to można spać w miarę spokojnie. Oczywiście drobne awarie cewek czujników, termostatu czy innego sprzętu się zdarzają, ale same silniki są całkiem trwałe. Zdarzają się też wycieki różnej maści. Silniki Jaguara w stosunku do tych fordowskich zostały poddane modyfikacjom, na przykład mają system zmiennych faz rozrządu, którego nie było w Mondeo. Silniki diesla natomiast to trudny temat. Fordowski diesel 2.0 miał świetne parametry, jak dynamika i niskie spalanie, ale miał też wadę konstrukcyjną. Opiłkująca pompa wysokiego ciśnienia zepsuła nie jeden układ wtryskowy, a wymiana zepsutych elementów oraz czyszczenie całego układu to spory wydatek. Ogólnie diesle mają takie problemy jak niezbyt trwałe koła dwumasowe, zacierające się turbosprężarki, szwankujące EGR-y oraz inne problemy typowe dla nowoczesnych diesli. A jak już koniecznie ma być to diesel, to który? Okazuje się, że chyba najlepszym wyborem będzie ten silnik 2.2 z powodu mniejszych problemów z układem wtryskowym, jednak w nim trzeba uważać na DPF-a, który został wprowadzony na pewnym etapie produkcji tego silnika. Poza tym okazało się, że uszkodzeniu ulega delikatna chłodnica, a zbiorniczek wyrównawczy po prostu czasem pęka. Pojawiają się też wycieki ze wspomagania układu kierowniczego oraz zdarza się korozja na rantach drzwi. Jako wadę można dodać, że części są droższe niż na przykład do Mondeo, a wybór zamienników będzie mocno ograniczony. No i nie każdy mechanik będzie odpowiedni do serwisu Jaguara. Spójrzmy na zestawienie kosztów, utrzymania oraz napraw. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych oraz blacharskich.
Jeżeli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, koniecznie zajrzyjcie na Otomoto Części. Przygotowaliśmy odpowiedni link w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie tego filmu. Czas na małe podsumowanie. Co spodobało nam się w naszym Jaguarze X-Type? Brytyjski sznyt i stylistyka klasycznego Jaguara. Dobre właściwości jezdne, szczególnie w napędzie na 4 koła oraz V6 pod maską każdej benzyny, a to nieczęste w tej klasie. A co mnie zawiodło? Nieszczęsne silniki diesla i mało pakowny bagażnik. Jeśli podobał Wam się odcinek z Jaguarem, koniecznie dajcie łapkę w górę pod filmem, a my widzimy się w następny czwartek w teście auta używanego. Do zobaczenia!